Mówię. Marcela, nie zejdź. Zejdź z łóżka i sprzątajcie obydwie. Złaź, bo zaraz mama wleje.
Leci, leci Paweł. Leci góra tu.
Mówię coś, jak się nie śmiej, tylko sprzątać! Tak, wszystko ma być na swoim miejscu, tam gdzie było.
Co robimy? Szukamy ich czy się chowamy już przy helce?
Nie wiem. Marcela, nie płacz, tylko sprzątaj, że się nabałaganiły.
Jest, tu wychyla, dobra.
Gdzie?
Ty kurwo jebana, cwelu skampiony.
Trzymaj się.